Piątek, piąteczek, piątunio, godzina piętnasta i witam Was wszystkich na kanale Murawa T V. W dzisiejszym odcinku jak zwykle zapowiem Wam na ciekawsze mecze weekendowe, w których mam nadzieję kolejny raz nie zabraknie emocji, ponieważ w Anglii czeka nas ostatnia kolejka w Premier League. W Niemczech Bayern Monachium może sobie dzisiaj zapewnić mistrzostwo Niemiec. Natomiast w Hiszpanii walka o top cztery będzie trwała do ostatnich kolejek. Także życzę Wam wszystkim miłego oglądania. Zacznijmy sobie oczywiście od najlepszej ligi na świecie, czyli Premier League, ponieważ drużyny z tamtejszej ligi w końcu pokazały swoją dominację w Europie. I pierwszy raz w historii doczekamy się angielskiego finału zarówno w Lidze Europy, jak również w Lidze Mistrzów. Dzięki temu, mimo że w niedzielę czeka na nas ostatnia kolejka Premier League, to doczekamy się jeszcze później dwóch wspaniałych pojedynków, najpierw pomiędzy Arsenalem a Chelsea, a później pomiędzy Tottenhamem a Liverpoolem. To właśnie ta ostatnia drużyna ma jeszcze szansę na mistrzostwo Anglii w tym sezonie. Ale żeby tak się stało, to Manchester City nie może wygrać z Brighton na wyjeździe, co na pewno będzie bardzo ciężkie do osiągnięcia. Ekipa Pepa Guardioli ma ten rok całkiem dobry i tak naprawdę zdarzyło im się tylko jedna wpadka w ćwierćfinale Ligi Mistrzów, kiedy odpadli z Kogutami w walce do wielkiego finału. Raczej nie wydaje mi się, że będą w stanie stracić punkty, dlatego stawiam na wygraną jeden do zera. The Reds czeka na pewno dużo trudniejsze zadanie, ponieważ zmierzą się oni z drużyną, która była w stanie w tym sezonie pokonać Chelsea, Arsenal, Manchester United czy nawet Tottenham. Niezaprzeczalnie stała się siódmą siłą w angielskiej Premier League. Chodzi oczywiście o Wolverhampton, które z buta weszło do najwyższej klasy rozgrywkowej Anglii i gdyby jeszcze poprawili mecze z tymi z najsłabszymi przeciwnikami, to śmiało mogliby powalczyć nawet o europejskie puchary w tym sezonie. Zaciąg portugalski na pewno przynosi efekty i praca agenta piłkarskiego, czyli Jorge Mendesa, można oceniać na plus. Zagrają oni jednak z drużyną, która kilka dni temu zdominowała F C Barcelonę i strzeliła im aż cztery bramki. A że zagrają oni ostatni mecz w tym sezonie na swojej twierdzy, nie do zdobycia, jakim jest Anfield Road, to chyba nie muszę nikomu mówić, jaki stawiam wynik. Dlatego mój typ na to spotkanie to wynik trzy do jednego. W niedzielnej multilidze, która odbędzie się o godzinie szesnastej, czekają na nas również ciekawe mecze pomiędzy Tottenhamem a Evertonem oraz Leicester Chelsea, ale że poznaliśmy drużyny, które zajęły miejsce w top cztery, to teoretycznie będą to mecze tylko o pietruszkę. O pietruszkę w Bundeslidze na pewno nie będzie sobotni mecz pomiędzy pierwszym w tabeli Bayernem Monachium a trzecim R B Lipsk, ponieważ ta druga drużyna może jeszcze skomplikować sytuację Bawarczyków w walce o mistrzostwo Niemiec, albo może dać im wymarzony puchar. Ciężko mi tutaj powiedzieć, że to ekipa Roberta Lewandowskiego będzie jednoznacznym faworytem, ponieważ drużyna napędzana przez markę Red Bull wygrała osiem z ostatnich dziewięciu spotkań w lidze.
I mało wskazuje na to, żeby miał ich ktoś teraz zatrzymać. Bayern ma natomiast lepsze oraz gorsze mecze i potrafi zdominować swojego przeciwnika, po czym remisuje z zespołem, który znajduje się w strefie spadkowej. Wydaje mi się jednak, że jest to na tyle doświadczona drużyna, że będzie ona w stanie wygrać swój ostatni mecz w walce o mistrzostwo Niemiec i już dzisiaj będą się cieszyć z tego pucharu. Dlatego stawiam na wygraną gości i mój typ to wynik dwa do jednego. Borussia Dortmund zagra o dokładnie tej samej godzinie co Bayern Monachium, ale czeka ich dużo łatwiejsze zadanie, ponieważ zmierzą się u siebie z polską Fortuną Düsseldorf, w której występują Marcin Kamiński oraz Dawid Kownacki. To właśnie ten drugi ma latem zostać wykupiony, ponieważ trener jest podobno z niego bardzo zadowolony i widzi w nim nie mniejszy potencjał, nawet w porównaniu do Roberta Lewandowskiego. Na pewno będzie chciał się pokazać w meczu przeciwko prawdopodobnie przyszłemu wicemistrzowi Niemiec, ponieważ Bayern w ostatnich dwóch kolejkach musiałby dwukrotnie stracić punkty, w co osobiście wątpię. Ale i tak stawiam na wygraną gospodarzy i mój typ to wynik trzy do jednego. A na koniec odcinka przejdźmy sobie do przedostatniej kolejki La Liga, gdzie aż trzy drużyny mają szansę, żeby w przyszłym sezonie grać w Lidze Mistrzów. Najcięższe zadanie czeka Getafe, które zmierzy się na wyjeździe z F C Barceloną i na pewno, żeby myśleć o miejscu w top cztery, to przynajmniej musi ten mecz zremisować. Sevilla również nie będzie miała łatwo, ponieważ pojedzie na równie niewygodny teren, czyli na Wanda Metropolitano, w którym co ciekawe odbędzie się w tym roku finał Ligi Mistrzów. Najłatwiejsze zadanie czeka na pewno Valencję, która zmierzy się z Deportivo Alaves i wydaje mi się, że to właśnie tą drużynę zobaczymy w Lidze Mistrzów w kolejnym sezonie. Tak natomiast wygląda mój kupon i przy wkładzie dziesięć złotych mogę wygrać dwadzieścia trzy, ale żeby tak się stało, to Manchester City musi wygrać z Brighton, Liverpool z Wolverhampton, natomiast Bayern Monachium z R B Lipsk.
Oczywiście pod tym filmikiem w komentarzu możecie napisać, jakie stawiacie wyniki oraz zachęcam do rejestracji na e fortuna kropka p l. Link z bonusem macie w opisie. A ja Wam wszystkim dziękuję za uwagę i do zobaczenia za tydzień. Cześć!